Cześć kochani, witam Was serdecznie. Piąta rano, lotnisko Chopina w Warszawie. Zaczynamy nowy miesiąc, kwiecień. Co za tym idzie? Bardzo dużo latania. Dzisiaj za chwilkę lecę do Neapolu i ta podróż rozpoczyna Eurotrip, czyli jeden tydzień, sześć lotów, cztery państwa. Będzie się działo, więc zachęcam do oglądania. Dzisiaj jeden dzień w Neapolu, jutro rano lecimy do Nicei, następnie będzie Rzym, Paryż, wiadomo, że w Rzymie również Watykan, także będzie ciekawie. Zabieram ze sobą trzy osoby, które poznacie niebawem. Także lotnisko Chopina, jest sporo ludzi, jest sporo lotów, przede wszystkim już nie ma maseczek, co też moim zdaniem jest mega istotne. No i będzie dobrze. Dolecieliśmy do Neapolu. Podbijamy Neapol już od dziewiątej rano. To jest plusem tanich i wczesnych lotów. Przede wszystkim te dwie opcje. Przypominam Wam również o e-booku Jak tanio i skutecznie podróżować. Link znajduje się w opisie. Przylecieliśmy tu za czterdzieści dziewięć złotych. czterdzieści dziewięć złotych od osoby. Lot był z samego rana z Chopina, więc to też wygodne lotnisko. Do centrum Neapolu dojechaliśmy taksówką po pięć euro za osobę. Dlatego wziąłem ze sobą trzy osoby, czyli jesteśmy w czwórkę. Zdecydowanie lepiej wychodzą nam taksówki niż na przykład busy. Bus do Garibaldi, również tutaj do centrum, kosztuje pięć euro od osoby. A my tyle zapłaciliśmy za taksówkę, oczywiście po negocjacji, więc naprawdę było wygodnie, było komfortowo. Zaczęliśmy chodzić po Neapolu i powiem Wam szczerze, że nie do końca na samym początku mi się podobało. Aż nie trafiliśmy tutaj już do takiej nowocześniejszej dzielnicy, więc zaczynamy przygodę. Wcześniej było tak staro, historycznie, były różnego rodzaju kościółki, co oczywiście nie bardzo mnie jara, ale z tego co widzę, oni sobie już robią selfiaki, także zaczyna się ciekawie, zaczyna się klimacik. Cały czas szukamy jedzenia. Nie ma jedzenia z samego rana. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście na południu Europy ludzie preferują na śniadanie kawę i papierosa. My byśmy oczywiście zjedli pizzę, napili się aperolka, ale tego jeszcze nie ma. Także ekipo, jak wam się podoba w Neapolu?
Super!
No mi jeszcze aż tak się jak im nie podoba, ale najważniejsze są entuzjazmy i jest dobrze, więc lecimy dalej. W Neapolu jednak podoba mi się coraz bardziej. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że znaleźliśmy ciekawsze rzeczy niż na początku. Nowsze dzielnice, ciekawsze atrakcje. Zjedliśmy również pizzę neapolitańską, także było smacznie. Teraz już z najedzonymi Brzuszkami, <laughs> z wypitym aperolkiem. Chodzimy, zwiedzamy, a za mną to, co jest najlepsze, czyli morze. Słońca niestety brakuje, ale i tak jest dobrze. W takim klimacie spędzić przynajmniej chwilę czasu. Neapol jest bardzo dobrym miastem, nawet jeśli ktoś by chciał się wybrać, to tylko i wyłącznie na jeden dzień. Dlaczego? Dlatego, że mamy godzinę czternastą, zobaczyliśmy już bardzo dużo, sporo też doświadczyliśmy, więc jeśli ktoś lubi takie intensywne zwiedzanie, podróżowanie jak ja, no to jak najbardziej Neapol na jeden dzień polecam. Moi drodzy, powiem wam, że tutaj w Neapolu wzięliśmy zakwaterowanie przez Booking. I co się okazało? Okazało się, że przyjechaliśmy do domu, takiego dwupiętrowego, naprawdę e, fajny dom, e, ale był on nieposprzątany. Na panią tutaj czekaliśmy godzinę czasu, e, już się kontaktowaliśmy z Bookingiem, mieliśmy coś nowego dostać w zamian. Okazało się, żebyśmy podwójnie płacili, więc to wszystko to jest dramat. To wszystko to jest dramat. Na całe szczęście mam nadzieję, że pani tutaj posprząta nam bardzo fajnie dom. Ogólnie był syf, więc nie polecam za bardzo. Tutaj prawdopodobnie Julia, moja montażystka, napisze, jaki to dokładnie jest, jakie to dokładnie jest zakwaterowanie, które miało bardzo fajne gwiazdki na Bookingu, no ale okazało się rozczarowanie. Także takie rzeczy też wychodzą, takie kwiatki wychodzą. Ja się już niczym nie przejmuję, a podchodzę po prostu do tego z humorem na twarzy. Czekaliśmy godzinę na górze, rozmawiałem z panią z Bookingu, nie denerwowałem się, po prostu, tak jak mówię, no śmiałem się, bo takie sytuacje się zdarzają. Łazienki, syf, tutaj jakieś były butelki, łóżka na górze, zaraz wam pokażę, jak to wyglądało. Już tutaj ekipa czeka, są niewyspani, ale, ale czekamy, także no mamy nadzieję, że będzie dobrze. Szczególnie będzie zajebiście jutro, Lazurowe Wybrzeże, więc wtedy nie możemy się doczekać, więc dzisiaj pocierpimy, przebolejemy, ale jutro bawimy się już na sto procent. Powoli pierwszy dzień naszego Eurotripu dobiega końca. Właśnie idziemy na kolację, no oni gdzieś są przede mną, <laughs> ja sobie kręcę kontencik. Muszę przyznać, że we Włoszech każdy robi co chce. Każdy niczym się nie przejmuje, czy dom jest ready na turystów, czy nie. Nie ma to znaczenia. Czy jest miejsce do parkowania, czy nie, nie ma to znaczenia. Czy jest czerwone światło, czy nie, dla Włochów również nie ma to znaczenia. Także pytanie, czy takiej ignorancji i ogólnie takiego życia warto się od nich uczyć, czy nie?
To już pozostawiam wam. Niech każdy <laughs> wyciągnie wnioski dla siebie. Muszę wam powiedzieć, że jest godzina osiemnasta trzydzieści i nadal jest słoneczko, co mnie mega cieszy, więc jeszcze godzinę ma być jasno. To jest jak najbardziej na plus. O, teraz stanęliśmy gdzieś na ulicy, no bo pani tutaj sobie e, musiała przejść. Idziemy do pizzerii, idziemy coś zjeść. Ogólnie jedzonko włoskie w Neapolu jest jak najbardziej na plus. No i co? I im bliżej końca dnia, tym lepsze przygody, więc dzisiejszy dzień na pewno miał swoje plusy, jak i minusy. Były naprawdę fajne rzeczy, szczególnie później. Na początku wiadomo, przyjechaliśmy. Noc też była cięższa, ponieważ wcześniej rano wstaliśmy, byliśmy głodni. Na początku nie trafiliśmy tutaj do jakichś fajnych miejsc w Neapolu, a później się rozkręciło. Następnie była ta sytuacja z zakwaterowaniem, co też nie należało do najprzyjemniejszych. Później chwilkę odpoczęliśmy, no i tak idziemy do przodu, szukamy fajnych miejscówek, a co też jest ciekawe, tutaj wiele miejscówek dopiero się otwiera po godzinie osiemnastej trzydzieści, więc to też myślę, że jest istotnym aspektem w tym wszystkim, że miasto będzie żyło wieczorem. A ja już się tego nie mogę doczekać, a szczególnie dlatego, że już jutro w nocy wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy z Włoch, więc ja na pewno zaraz jeszcze podsumowanie puszczę z kolacji, chyba że jeszcze wieczorkiem będą jakieś ciekawe atrakcje. Tak to jest, jak nie wiedzieliśmy, co wybrać na kolację, byliśmy niezdecydowani, więc oczywiście wybór padł na lody. Dawno lodów nie jadłem, ale włoskie brzmią kus- kusząco. A jak smakują, Mateusz?
Nie no, rewelacyjny. Biała czekolada moim faworytem póki co.
Tak? Czyli polecasz Galibardi, Napoli, biała czekolada, lodziki, a zaraz może znajdziemy czas i miejsce na kolację.
Zdecydowanie tak. Zapraszamy.
Ostatni punkt dzisiejszego programu. Przyszliśmy na kolację, oczywiście po lodach, więc wzięliśmy sobie dwie pizze na cztery osoby, także na pewno się najemy, no bo nie jesteśmy aż tak głodni, ale co chciałbym wam powiedzieć, że tutaj w restauracjach jest bardzo dużo tego pana, Diego Maradona, wiadomo, Napoli, legenda, tego typu <laughs> rzeczy, więc to jak najbardziej na plus. Dzisiejszy dzień również udany, więc tym samym kończę to wideo, a Ciebie zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeśli, jeśli jeszcze tego nie robisz, ponieważ teraz szykuje się naprawdę wiele niesamowitych filmików z wyjazdu. Zostaw, o, zostaw łapkę w górę, widzisz, na jakim zmęczeniu już to mówię, i napisz komentarz, gdzie chciałbyś, żebym jeszcze poleciał w tym roku, a ja to zrobię specjalnie dla Ciebie, także trzymaj się, trzymajcie się, cześć, a my tu jemy całą ekipę, jest Mateusz, jest Krystian i są oczywiście Włosi z nami.